Zobaczmy, co tu dziś mamy. Hmm. Oto kolejna opowieść. Ponury Pawełek. Ponury Pawełek był całkowicie normalnym chłopcem.
Ponury Pawełek był całkiem zwykłym chłopcem. Chodził do szkoły, nie przejmował się zadaniami domowymi i uwielbiał grać w gry komputerowe. Tak jak inni chłopcy zwykł mawiać: nie zawracajcie mi głowy zabawą z głupimi dziewczynami albo kurcze pieczone. Jedna rzecz różniła go od pozostałych skrzatów. Jego kapturek był niebieski. Był niebieski od dnia, gdy ponury Pawełek przyszedł na świat i niewiele było nadziei, że któregoś dnia zmieni się w czerwony. Mama ponurego Pawełka lubiła powtarzać: czy nie uważacie, że już na koniuszku się czerwieni? Jednak nadzieje były coraz mniejsze, bo kapturek robił się po prostu coraz smutniej niebieski. Trzeba było się z tym pogodzić, choć był to doprawdy dziwny fakt, ponieważ bracia i siostry ponurego Pawełka mieli najczerwieńsze kapturki, jak to tylko możliwe. Ponury Pawełek nie miałby nic przeciwko temu, aby nie nazywać go ponurym. Tak naprawdę nazywał się po prostu Pawełkiem. Mało kto chciał się bawić z chłopcem, którego imię brzmi Ponury Pawełek. Gdy spacerował po ulicach, niemal czuł, co myślą inne skrzaty. Patrzcie, tam idzie skrzat w niebieskim kapturku. Taki smutny niebieski kapturek po prostu nie pasuje do skrzata. O, idzie ponury Pawełek w swoim śmiesznym kapturku. Czas mijał, a kapturek robił się coraz smutniej niebieski. W końcu ponury Pawełek wybrał się na most nad rzeką, pragnąc skoczyć i odpłynąć z prądem. Gdy jednak stanął na moście i spojrzał w wodę, ujrzał własne odbicie i zobaczył, co dzieje się z kapturkiem. Jego niebieski kapturek rozjaśniały gwiazdki i księżyce. Był to prawdziwy kapturek czarodzieja. Okazało się, że ponury Pawełek jest w rzeczywistości specjalnym skrzatem, który potrafi czytać w myślach i przepowiadać przyszłość. Potrafił na przykład przewidzieć, jaka będzie następnego dnia pogoda albo kto wygra piłkarskie mistrzostwa świata. A na spacerze wiedział teraz, że inne skrzaty myślą: ojej, idzie czarodziej Pawełek. Właśnie, mawiał Pawełek, gładząc z uśmiechem swój niebieski kapturek.